Hej, cześć. Wybrałem się dzisiaj znowu do lasu. Szukam do pary tej tyczki, ale chyba marne szanse na to, że znajdę. Fajnie byłoby sparować taką parkę z rzucików, ale chyba mi się nie uda. Aczkolwiek nie poddaję się, chodzę, szukam. Może coś jeszcze wpadnie. Także jak coś wpadnie, będzie coś ciekawego do, do nagrania, to się odezwę. Jak byczek potraktował sosenkę. Dobrze jej tu dawał rogami. Tu nawalone. Nie jest to świeże, ale z tego roku. Już na pewno. Nic nie znalazłem ciekawego. Ale jeszcze tutaj taki młodniczek fajny, to idę, wejdę w niego. Zobaczę. Trzeba niedzieli czekać. Pojadę na puszczę. Tam to już może coś świeżego uda się podnieść. Jakbym nic nie znalazł, to do niedzieli. Pozdrawiam Was. Przybyło trochę subskrybentów. Fajnie, że subskrybujecie. Dziękuję Wam za to. No, jak co, to do niedzieli. Pozdrawiam.